1 maja. Czekałem na ten dzień 4 miesiące. Od ponad 2 miesięcy kompletowałem sprzęt, aby gdy tylko skończy się okres ochronny, móc zapolować na szczupaki, będąc w pełni przygotowanym. Dlatego z samego rana wybrałem się nad moje ulubione ostatnimi czasy jezioro, aby zmierzyć się z tutejszymi szczupakami. Zobaczcie, co udało mi się tego dnia złowić.
Kurczę. Jakiś szczupaczek 30 mi zaatakował gumę. <clears throat> Tu zostawił ząbka. No, czułem lekkie dyganie. No i dobra, próbujemy przechytrzyć jakiegoś większego drapieżnika. Zejdę sobie tutaj, może nie wpadnę do wody. Wtedy wydaje mi się, że będę mógł lepiej rzucać. Dobra, jakoś stoję. Ale ledwo. Próbujemy. Zaczynam od takiej gumy. Imitacja troszkę okonia. Hop, główka 5-gramowa, hak 6.0. I co? Próbuję dalej.
Dwie miejscówki dalej zmieniłem gumę na 10-centymetrowego kanibala i jak się miało później okazać, było warto.
Wow. Co to było?
Widzieliście to? Yeah. Ja pierdzielę, co to było? Stan przedzawałowy. Zębów nigdzie nie ma. No to mógł być na przykład taki, nie wiem, sandacz, no nie musiał zostawić zębów odbitych. Ale no ta akcja była mocna. Ten sam chyba.
Już miałem zbierać się z tej miejscówki, ale postanowiłem oddać jeszcze jeden kontrolny rzut. Coś się wydarzyło, więc postanowiłem jeszcze raz obrzucać tę miejscówkę.
Długo nie zmieniałem przynęty, więc założyłem coś nowego tego dnia. Blachę. Wiedziałem, że złowię tu jakąś rybę.
Siedzi coś. Okonek. To jest zaatakowany. Wracaj. Małża. Ale jaka ogromna.
Kurde.
Zapomniałem miarki tamtego dnia, więc przyłożyłem szczupaka do wędki, aby móc w domu oszacować jego rozmiar.
Łowię tu już od jakiejś godziny. I dopiero była to pierwsza ryba, którą wyciągnąłem. Była też jedną z większych, które zaatakowały moje przynęty, bo wcześniej miałem brania jakiegoś napalonego 40-taka. Pewnie widzieliście. No teraz spróbuję złowić coś wymiarowego. Ale i tak bardzo mnie cieszy, że cokolwiek złowiłem. Próbuję dalej. No właśnie przypłynął szczupak.
Po przejściu na drugą stronę zbiornika znalazłem bardzo fajne stanowisko. Wyglądało po prostu zarąbiście i czułem, że coś tu złowię. To było po prostu pewne.
Siedzi. I puścił, kurde. Od dłuższego czasu nie miałem ryby. Łowiłem tam, gdzie widzicie, pokazuję wędką. Tam się wydarzyło niestety tylko dwie akcje w sumie. Teraz wracam do tej zatoczki. Tu popróbuję woblerem, miałem branie. Tu popróbuję woblerem. Z tego stanowiska też zaraz założę woblera. Liczę, że jakaś większa ryba uderzy. A więc oglądajcie dalej.
Akurat jacyś państwo schodzili z pomostu, więc od razu tam wszedłem i oddałem kilka rzutów.
Cześć rybko. Chyba ma dość. Teraz się właśnie zwolnił ten pomost, więc spróbuję tu połowić. Co może uda się w końcu dorwać jakiegoś szczupłego. Takiego chociaż wymiarowego. U mnie wymiar jest 60 cm. Ja oczywiście nie chcę go zabrać, ale no tak, to już jest jakiś wyznacznik rozmiaru. Coś tam pływa.
Nie! Kurde. Siedział. To był chyba fajny szczupak w miarę, rozmiarowo. Zostawił jakieś zęby? Zostawił, zobaczcie jakiego zęba tutaj. Widziałem go i popłynął w stronę pomostu. On gdzieś tu jest i on żeruje. Muszę go złowić.
Rzucałem chwilę z drugiej strony pomostu, założyłem woblera i znów spróbowałem rzucić w te samo miejsce, gdzie szczupak obciął mi ogon.
A jak będą bardzo dziubać te malutkie, to założymy dużą kulkę.
O! Ten gagatek. O, podbierze pan jeszcze? To będzie luksusowo. No, dwie gumy musiał obciąć. Siema. No, fajne. O kurde.
Stój, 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 wariacie. A, czyli jedna jest ten, ale jaje.
O, i złowiłem zestaw zerwany. To ładnie.
Dobra. Tak, żeby się nie jadło.
O. A. I poszedł.
W tym jeziorze kryją się ogromne szczupaki, wiem o tym i wiem również o tym, że złowię jednego z nich. Oglądajcie następne odcinki.